Ej, słuchajcie, bo jest akurat w pół do 18, ja już słyszę fajer. Serio. Tu gdzieś ujrzałem kawałek. Ale teraz nie puszczają na razie. Zobaczmy, co od strony kuchni. Dobra, zobaczmy. Nie no, ale słychać w oddali, tylko na nagraniu chyba nie słychać. Ale później będzie... Ale później z każdą godziną będzie intensywniej, więc się nie martwcie. Może jeszcze zdążę nagrać tego faceta, co świeci zawsze na Nowy Rok ten laserem, bo nigdy go nie nagrałem. Także no. Może nagram tego faceta z laserem. Dam na karcie społeczności na jego temat. Więc trzymajcie się, do zobaczenia i narka. I szkoda, że ja nie widziałem nigdy tych gości, co, albo tego gościa, co zawsze świeci. Bo jakby się pojawił albo u mnie w komentarzu, albo po prostu mnie zasubował, to też by było fajnie, no nie? W sumie mimo wszystko dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia za parę godzin, czy tam paręnaście minut. Cześć.